Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z serii Polskiego Rolnika. Nagrywam to na środę, bardzo późno, więc poszanujcie to łapeczką i subikiem. Jak widzicie, sześćdziesiątka stoi wymyta, ale ona dziś nie będzie robić. Będzie dzisiaj robił z Belarus z siewnikiem, ale najpierw musimy naciągnąć, wyciągnąć yy, nasiona, więc palimy. Czekajcie, przesunę się do biurka. O, fot, znaczy fotelem, mikrofon. Yy, wiecie, teraz trafić. Tam wygląda trochę niżej. O, dobra, mam to jakoś. Mam siedemset kilo, jeszcze mi zostało, kupiłem takich cztery i w tym roku jeszcze dzierżawy dwie doszły. Palimy bestię. Trochę to się dogrzeje. No, siewniczek jeszcze już był testowany, ale go umyłem trochę, bo e, jedziemy siać żyto, jak umyłem po pszenicy. O! Myk. Bo może wam lagować, bo teraz jest skupisko maszyn. Yy... No bo będzie idealnie, kurde, tona. Cały siewnik, no.
Jeszcze zostało trzydzieści kilo. Ej. O, F P S jak cholera, dobra. Dobra, uciekamy stąd. Jeszcze nie odebrał tego Mercedesa stąd. Dzwoniłem do niego dwa razy. O, nie odbiera. Nie wiem, stoi, stoi, jakby co to odwiozę. Lecimy na te pole, co oraliśmy w tamtym, no, kiedyś odcinku. Sąsiedzi jeszcze już sieją. Ja te osiągnięcia mnie rozwalają, już tyle hektarów przesiałem, no ale... A nie, no przecież miałem tego. O, dobra, dobra. To już sąsiadowi ładnie rośnie, bo to zima, ja na wiosnę sieję, to wiecie jak to jest. W następnym odcinku opryski. No i chyba żniwa. U, gibło go, cholera. Nie wiem, czy to działa te.
No fajnie się takie idzie maszyna, jak nie wiem. I jak wam się film spodobał, to wiecie co, zostawić łapeczkę w górę. I zapraszam do subskrypcji, no bo czterdzieści subów już niedaleko i też niedaleko coś nowego na tym kanale, nie farming. Coś bardziej z życia realnego, ale to się dowiecie w swoim czasie. Ogień. W tym roku takie słomowe żniwa, nawet nie wiem, czy nie sprasuję trochę tego i po prostu mi pójdzie to na sprzedaż. Bo tak szczerze, słomo tutaj jest jeden farmer. Póki ja nie mam krów, no to póki ja nie mam krów, to by się fajnie tak zrobiło, że by się kupiło, no i by się, się znaczy wypożyczyło i by się sprasowało, albo mu się już dało sprasować, no i by się mu sprzedało, bo tam było sto złotych za belę, no to a nie wiem. Myślałem ostatnio nad nowym ciągnikiem, no ale bez przesady, co chwilę nowy ciągnik to też zaraz będzie mieć jakiś John Deere czy coś, no. Więc pieniądze sypią, tak, no ale trzeba trochę pooszczędzać, no bo to jednak może coś się stać w każdej chwili, nie mogę wszystkiego wydać. Już niedługo chyba z sześćdziesiątki z nami nie będzie, bo leci, wyleci po prostu, bo kupiec się ode mnie odezwał, ma przyjechać niedługo, więc najprawdopodobniej, najprawdopodobniej ją sprzedam.
Czekajcie, tu już pojadę prosto i się wyrówna na oko, żeby lepiej było. Coś za sposób. Żeby już było tak nawet prosto tutaj ten, ten, a ja sobie to teraz wyrównam. O matko, nie ten guzik, przepraszam. Że to powinno fajnie sypnąć, bo jak w tamtym roku miałem, no to ładnie sypło aż dwie przyczepy z takiego małego pola. To byłem zadowolony, a tutaj jeszcze nawożenie, opryski, wszystko będzie. To będzie luksus, wam powiem. czterdzieści F P S ów, wow, ładnie. No, nie włączyłem dziś.
Jeszcze tak przejdziemy z dwa razy i kończę odcinek, bo jednak za długi to też nie mogę robić, bo nie wiadomo ile będzie się renderował. Nie no, Belarusik, dobry sprzęt, dobrze, że go zakupiłem. Daję radę, tutaj z, z kultywatorem ma trochę ciężko, no bo ciężki, suka jest ciężka jak chuj, ale... Ja pierdzielę, nie wiem co dziś ten siewnik. Dobra, z wami się będę żegnał. Trzymajcie się, pa pa.